Czy da się zrobić z trzydziestu dolarów ponad tysiąc dolarów w zaledwie kilkadziesiąt minut? Da się jak najbardziej i jedna osoba z naszej grupy właśnie to udowodniła, to pokazała, ponieważ mamy bardzo często takie sesje właśnie chociażby na otwarcie rynku, gdzie razem z edukatorem jesteśmy w stanie handlować i on dokładnie mówi, kiedy wchodzi w transakcję, kiedy wychodzi z transakcji i właśnie ta osoba, można powiedzieć, przekopiowała jego ruchy, robiła dokładnie to samo co on i jak możecie tutaj o, zobaczyć, z trzydziestu dolarów zrobiła tysiąc dwieście dolarów zysku. I słuchajcie, niech mi teraz ktoś powie, że to faktycznie nie działa, ponieważ faktycznie ryzykowała te trzydzieści dolarów, mogła je stracić, tak jak też nam napisała tam na czatach, że napisała, że albo straci te trzydzieści dolarów, albo zarobi te tysiąc, no i udało jej się zarobić, więc jak dla mnie, ryzykując te trzydzieści, żeby zarobić ponad tysiąc, no to jest opłacalna inwestycja. A takich umiejętności też uczymy właśnie w naszej darmowej akademii, czy też takie sesje są prowadzone u nas w akademii nie raz w tygodniu, ale kilka razy w tygodniu, więc tak naprawdę można z takich sesji korzystać cały czas na bieżąco, oczywiście wraz z całą edukacją i tak dalej, więc jeżeli również chciałbyś chociażby robić takie podobne, być może nawet i lepsze wyniki, to napisz w komentarzu info, podeślę Ci więcej szczegółów, w jaki sposób również możesz do nas dołączyć.